Witam serdecznie w drugiej części mojej rozmowy z Marcinem Różalskim. Miniatura pierwszej części wyświetla Ci się w tej chwili, gdybyś chciał odnaleźć na kanale. Dodatkowo na końcu ukaże się link. Z góry zaznaczam, że ukaże się jeszcze jedna część naszej rozmowy, gdyż była ona długa i wielowątkowa. Polecam, abyś nie przegapił, nie przegapiła także trzeciej części, gdyż Marcin powiedział tam coś niesamowitego. A teraz zapraszam do dzisiejszej części.
Zabrałeś głos w internecie na temat uboju rytualnego. Też bardzo ci się to nie podoba, prawda?
Tak. No nie.
Mhm. I czy, czy to są kwestie dla ciebie na tyle istotne, bo, bo wiem też, że masz, deklarujesz poglądy patriotyczne. I,
Tak, jestem patriotą, jestem nacjonalistą.
mhm. I jak zestawiasz te wartości? Która wartość jest dla ciebie ważna?
To znaczy?
Bo chodzi mi o to, jeżeli jest sprzeczność pomiędzy, powiedzmy, no jest partia, która z jednej strony reprezentuje te wartości, na, które są dla ciebie ważne, czyli patriotyzm, ale wiesz, że są bardzo niemoralni, jeżeli chodzi o traktowanie zwierząt, że walczą o obronę prawa do tortur ze skutkiem śmiertelnym, czym jest ubój rytualny, to jak zestawiasz te wartości? Czy jest to dla ciebie tak bardzo bolesne, jak się zachowała Konfederacja, na przykład w sprawie uboju rytualnego, że wręcz wycofasz swoje poparcie, czy mimo wszystko nadal będziesz popierał Konfederację, a co jedynie będziesz starał się być takim krytykiem wewnętrznym wewnątrz tego środowiska?
To znaczy, powiem ci tak, ogólnie bardzo cenię Konfederację i ich program, ponieważ z tego, co przedstawiają, z tego, co mówią, to zależy im na poprawie losu Polaków i Polski jak najbardziej. Wystarczy wrócić do, do czasów pandemii, gdy, gdy, gdy COVID się szalał, gdzie to posłowie Konfederacji jedynie się sprzeciwia, sprzeciwiali zamykaniu prze, prze, przemysłu, restauracji, noszenia maseczek i całej tej eskalacji, tej całej paranoi, jaka nastąpiła. Także no tutaj ja naprawdę jestem za nimi. Kwestia zwierząt jest dla mnie bardzo ważna, bo teraz patrz, tutaj ja, ja patrzę na to w ten sposób. Jeżeli jest ludziom źle, prawda, to ludzie nie będą raczej patrzeć na zwierzęta, bo, bo, bo raczej im zależy, im było dobrze, a dopiero później zajmą się zwierzętami. No ale gdy poprawi się los, los, los ludzi, no to miejmy nadzieję, że wtedy ludzie po, po, będą jakoś inaczej patrzeć przyjaznym okiem na zwierzęta. No ale jeżeli ja słyszę, że oni popierają przemysł futrzarski, no to chyba to nie ma nic wspólnego z, z, wiesz, z poprawą by, bytu zwierząt, no bo to jest nadal propsowanie przemysłu, który, który jest dla mnie skandaliczny i niezrozumiały.
Mhm. Mhm.
Także wiesz, no kurczę, tak samo jest bardzo, du- bardzo duży problem jest dla mnie na przykład aborcji.
Mhm.
Tak? Powiedz, jaki twój pogląd jest w tej sprawie.
Mój pogląd na aborcję jest taki. Jeżeli kobieta zajdzie w ciążę przez gwałt, to nawet nie ma dyskusji.
Mhm.
Nawet nie ma dyskusji, ponieważ wyobraź sobie teraz sytuację, wykluć i odpukać, że no kurde, no jesteś kobietą, to powiem, nie zostałeś zgwałcona, tak?
Mhm.
I teraz, teraz masz mężczyznę, tak? Wiesz, że urodzisz dziecko, które pochodzi z gwałtu, więc patrząc na te, na te dziecko, będziesz zawsze wracała do tamtych chwil. Mąż będzie patrzył na ciebie, na to dziecko, jako sytuację, w której go nie było, w której nie mógł zapanować. To prawdopodobnie jest koniec związku. Następna sprawa. Wyobraź sobie sytuację tego dziecka. Wiesz, jakie dzieci potrafią być okrutne i dokuczliwe. Gdy ono będzie dorastało i się dowie, nie? Że jest tak zwanym bękartem z gwałtu. To jest nie, to, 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 to jest nieprawda, nie? Tutaj nawet nie powinno być dyskusji. Następna sprawa. Jeżeli dziecko rodzi się z bardzo poważnymi wadami genetycznymi, że prawdopodobnie umrze, tak?
Mhm. Mhm.
Że podczas porodu może umrzeć kobieta. To są w ogóle sprawy bezdyskusyjne. To są sprawy bezdyskusyjne. Oczywiście, tak, niech kobiety rodzą, tylko niech państwo się od razu zaopiekuje tymi dziećmi. Nie tak jak się kurwa patrzy. Jeden but prawy, drugi lewy, kurwa w podartych ciuchach i tak dalej, albo rodzice dostają kurwa na, na, na niepełnosprawne dzieci tyle kurwa co kot zapłakał, prawda? To jest kurwa jakaś nieprawda.
Mhm. Tak.
Ale jeżeli dochodzi za chwilę do porodu, to już nie jest embrion, nie jest jakiś tam zlepek tkanek, tylko jest to już dziecko, jest to człowiek. To nie ma prawa żadnej aborcji być, bo to już jest morderstwo. To teraz ja się zastanawiam, to jeżeli są ludzie, którzy głosują, że w takim etapie też może być aborcja, to ja się zastanawiam, dlaczego ci sami ludzie nie są za karą śmierci, żeby zabijać pedofilii, żeby właśnie nie na zwierzętach robić e, e, no, testy różnego medyczne, tylko właśnie na pedofilach, na wszystkich zwyrodnialcach.
Mhm. Testy. Mhm.
Dlaczego? Bo ktoś powie, bo to nie ja mu dałem życie?
Mhm. Mhm.
Wiesz, schodzi. To są takie, to są sprawy takie, można powiedzieć, i delikatne, nie, tylko po prostu trzeba, trzeba tak patrzeć na to, wiesz, bo to wiesz, yy, yy, wszystko też zależy od punktu siedzenia, jak to się mówi, prawda? Wszyscy, wszyscy fajnie mogą zabierać głos, a najbardziej mnie śmieszy, jak w sprawach kobiet biorą, biorą najbardziej głos księża, nie?
Mhm. Mhm.
To już jest w ogóle, to już jest dla mnie w ogóle jakaś pomyłka. No ale niestety, no, no w takim kraju żyjemy, tak jak nagrałem, kto żyje w Polsce, w cyrku się nie śmieje.
Aha. A, a jaki jest twój stosunek do religii? Czy jesteś w ogóle osobą religijną, wierzy- wierzącą?
Jestem, jestem, jestem poganinem, czytaj satanistą.
To jest dosyć szerokie pojęcie. Co, co to znaczy satanizm?
Nie, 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 to nie jest szerokie pojęcie. Ja, ja, patrz, ja ci powiem szczerze, szatana wymyślił sobie Kościół katolicki i tak dalej, i tak dalej.
No tak, dlatego się pytam, co to znaczy.
No to, no to sobie z tego wymyślili. A przy, w, W dawnych czasach, w dawnych czasach to, co nie szło do, z dogmatami Kościoła rzymskokatolickiego, to był diabeł, szatan i tak dalej. No to jestem diabłem, szatanem.
No tak.
Kim jest szatan? Szatan jest pierwszym buntownikiem w historii świata. To on się zbuntował przeciwko Bogu, bo Bóg się, bo, bo Bóg go oszukał, no. No i wszystko. I teraz najśmieszniejsze wiesz co jest?
No.
Że to Bóg stworzył, bo <laughs> tego nie rozumiem najbardziej, patrz. Bóg jako osoba, osoba, istota, ludzie ci dla tych, którzy wierzą w Niego, o istota wszechwiedząca i wszechmocna, stworzył szatana, no bo mógł go stworzyć, bo stworzył jako anioła, bo jest wszechmocny, ale będąc wszechwiedzący, wiedział, że tworzy dla siebie największego wroga.
No. Mhm. Mhm.
Po co? Dla uciechy? Przecież wiedział, że będzie stręczył najbardziej, najdoskonalsze dzieło jego, czyli człowieka. Mimo to dalej to wszystko, wiesz, trwa, nie? Nie, ja powiem ci szczerze, ja wierzę w przyrodę, w przyrodę nie to, że wierzę, że po prostu wierzę w kategorii, że mam pokorę przed przyrodą, bo wiem, co potrafi zrobić wiatr, burza, woda, ogień.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wierzę, wierzę w jedność takiej, na, na, wiesz, w jedność natury, czyli zwierzę, człowiek, wierzę, wierzę w siłę zmysłów, czyli wiesz, to wszystko, co, co nas otacza, wierzę, wierzę w to, co
Mhm. Mhm. A w intuicję też wierzysz?
naturalnie. Wierzę w, wierzę w intuicję i wierzę w energię. Nie wiem, wiesz, to właśnie to jest kwestia tego właśnie Boga.
Mhm. Mhm.
Jedni nazwą to Bogiem, inni nazwą to inaczej.
Mhm. Tak, tak.
Ja wierzę w jakąś energię, prawda?
Mhm. Czyli wierzysz, y, generalnie można przyjąć, że wierzysz w kontynuację świadomości także po śmierci?
Tutaj, i tutaj powiem ci szczerze, nie wiem, bo tak.
Mhm.
Często na ten temat y, mam różne przemyślenia, z dużo ludźmi też rozmawiam. I teraz patrz, zwróć uwagę na jedną rzecz. Jest coś takiego jak déjà vu, prawda? Że niby coś już gdzieś tam kiedyś się wydarzyło.
Ja generalnie nie wierzę w czas, w postępowanie czasu do przodu. Generalnie czas jest wytworem naszego mózgu, więc to też nie jest tak, że jutro jest faktycznie jutro, a wczoraj było wczoraj. Nasz mózg tak to postrzega, no.
No tak, ale nie, chodzi mi o to, że czasami siedzisz sobie i masz wrażenie, że to już coś było.
Y, Ja akurat nie mam, ale opowiadaj, jeżeli ty masz.
Nie masz? I to się nazywa déjà vu.
No, okej.
Teraz, i teraz patrz, y, ja tak ostatnio z jakimś moim kolegą sobie rozmawiałem, już nie pamiętam z którym, ale pozdrawiam, że będzie tego słuchał i sobie przypomni, że to razem gadaliśmy. Patrz, człowiek umiera. W dziewięćdziesięciu procentach kiedyś, nawet stu, ludzie byli chowani do ziemi, prawda?
Mhm.
I teraz energia, która uchodziła z ciała, uchodziła w ziemię, w rośliny. I teraz patrz, na przykład energia wchodzi w kwiaty, kwiaty zapylają pszczoły, pszczoły zjadają ptaki. I wiesz, i, i może tu gdzieś ta nasza energia umyka i tak dalej.
Aha.
Kurczę, no nie wiem, ja też uważam, że
Ale to dobrze, że mówisz, że nie wiesz, bo, bo, bo to jest w zasadzie jedyna prawidłowa odpowiedź.
wiesz, ja uważam, ja, ja, jeżeli, ja jeżeli nie mam na coś odpowiedzi, to staram się nie szukać od razu raju, piekła i czyśćca, bo jeżeli, jeżeli większość katolików przeczytałaby w stu procentach swoją Biblię, to przestaliby być katolikami, a jeżeli by się interesowali historią, to ich Biblia została spisana na synodzie chyba nicejskim, jeżeli dobrze pamiętam, w którymś tam roku.
My nie wiemy. Mhm. Na siłę. Mhm. Mhm.
I tam też na którymś synodzie był wymyślony czyściec, także wiesz.
Mhm. E, tak, tak, tak. Te dogmaty bardzo późno. No, na przykład dogmat o nieomylności papieża dopiero w tysiąc osiemset siedemdziesiątym powstał, a o mszy tysiąc dwieście tam chyba piętnasty.
No właśnie. Ale bardzo mało ludzi się tym interesuje, także wiesz, no niestety.
Aha. Aha. To tutaj chyba też ci jest nie po drodze z Konfederacją. Konfederacja chyba wszyscy raczej tacy katolicy, czy niekoniecznie? Tam jest wymóg katolicyzmu?
Znaczy wiesz co, ja się, ja się nie interesuję za bardzo, bo nie, ja mam lub kolegów katolików, którzy wierzą, którzy są zagorzałymi katolikami, chodzą do kościoła, noszą krzyżyki i tak dalej.
Jak to wygląda? Mhm.
I mam z nimi dobry kontakt, po prostu nie, nie staram się z nimi rozmawiać na temat wiary, bo oni mają zawsze swoje wy, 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 wytłumaczenie, które nie jest w żaden sposób wytłumaczeniem.
Mhm. Tak, tak. Aha. Aha.
Konfederacji, z tego co wiem, no, są sam, sam, sam schemat, że są za całkowitą aborcją zakazy, prawda?
Mhm.
Czyli nie ma prawa być aborcji w żadnym, żadnym schemacie.
Mhm.
Zastanawiam się właśnie jedno, wiesz, bo wszyscy doszukują się oszczędności w państwie, że wielkie podatki i tak dalej.
Mhm.
Wystarczy przestać finansować Kościół. Zwróć uwagę na jedną rzecz.
Mhm.
Jeżeli Kościół jako instytucja ma taką milionową rzeszę wiernych, to niech wierni to utrzymują. Nie państwo.
Dokładnie, dokładnie.
Państwo powinno być bez żadnej wiary.
Mhm.
Państwo powinno być dla ludzi normalnych.
Tak, bardzo, bardzo popieram.
Czyli jeżeli ja jestem pan, zwróć uwagę, wracamy do, do, do tego, do uboju rytualnego.
Mhm. Mhm.
Czy my, Słowianie, jedliśmy zwierzęta z uboju rytualnego? No nie.
No nie.
My Polacy nie jemy. To jedzą raczej ludzie, którzy są tutaj u nas, nie wiem, uchodźcami, nachodźcami, jak zwał, tak zwał, to oni. I my to robimy dla nich.
Dla kasy.
No, no, no ale, ale oczywiście, no kasa to jest tak.
Zaprzedaliśmy duszę.
Dlatego wiesz, no jak? To teraz ja się zastanawiam, gdyby Polak pojechał do kraju arabskiego, postawił mu meczet i kościół?
Mhm.
Znaczy kościół postawił obok meczetu? No nie.
Mhm. Mhm.
Także wiesz, tutaj, tutaj chodzi o to, że ja uważam, że państwo powinno być państwem bez żadnego wyznania, każdy niech sobie wierzy.
Mhm.
Patrz, zwróć uwagę, taki paradoksik mały.
Tak, tak, tak.
Przyjęliśmy chrzest, no bo, no bo, no bo przez Czechy, prawda?
Mhm.
Małżeństwo, małżeństwo z y, córką y, y, króla Czech, tak?
Mhm.
A teraz Czechy są krajem sto procent laickim.
No,
Może też idźmy za Czechami.
znaczy myślę, że też chyba dla bezpieczeństwa, podobno bezpiecznie było w tej strefie chrześcijańskiej, ale no.
To znaczy nie, ja ci powiem, ja ci powiem, jak wyglądał chrzest Polski, dlaczego to wzięliśmy. To było tak jak z Unią Europejską w dzisiejszych czasach. Wtedy albo będziecie z nami, tak, albo będziecie z nami, albo jesteście odstawieni, będziecie dymani przez wszystkich, nie będziecie zarabiać pieniędzy, tak?
Mhm. Żeby być w grupie, no, no. Mhm.
Druga sprawa, dawanie krzyża. Zwróć uwagę, jakbyś spotkała kiedyś Jezusa, tak? Ja uważam, wiesz, ja wierzę w to, że Jezus był jako osoba. Był taki człowiek. To był człowiek, to był buntownik, to był wywrotowiec, który na tamte czasy się buntował.
Mhm. Mhm.
Problem polega na tym, że ludzie tak ukochali Jezusa, że wspomnieli, zapomnieli o jego naukach, wiesz?
A, tak, tak, to wiem, bo na- te- też dosyć często na, na ten temat nagrywam. Tak, tak, jest rozbieżność pomiędzy wymową jego nauk, a, a tym, a chrześcijaństwem, a katolicyzmem to już w ogóle.
Bo, bo, bo Jezus modlił, Jezus,
Tak.
Jezus modlił się w ogrodzie, nie potrzebował jakichś tam złota i tak dalej.
Mhm, tak,
Tam gnał, kurwa, ze świątyni tych wszystkich, kurwa, tych.
tak, tak.
A jednak wiesz, wiesz, ja na przykład wierzę, że Jezus był i to był fajny gość. I myślę, że bym się z nim dogadał.
Mhm,
Ale teraz zwróć uwagę, e, zwróć uwagę na, na jedną rzecz.
mhm,
Gdybyś spotkała Jezusa, dała mu krzyż, nie?
mhm,
To by tak powiedział, ty, pojebało cię? Ty myślisz, że ja to miło wspominam? No nie, wiesz, krzyż jest to najstarsze, jedno z najstarszych urządzeń tortur.
mhm,
Kładli cię na krzyżu i rzucali w ciebie kołem.
mhm.
To było tak zwane łamanie kołem. Później stawiali cię na sztorc i gniłaś. Także wiesz, to, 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 to jest tak, tak, a ludzie sobie to ujęli.
No,
Teraz tak, dali ci w dawnych czasach krzyż i mówili ci, zobacz, jak nie będzie z nami, to to z tobą zrobimy. No i co ma filozofia. Oczywiście wiesz, znawcy wszyscy i tak dalej, zaraz tutaj będą komentować, że pierdolę głupoty, że jestem debilem rozbitym, że już za dużo po głowie dostałem i tak dalej, nie?
mhm.
Ale już jestem trochę przyzwyczajony.
Mhm. To znaczy, tak naprawdę to jest y, jeszcze głębszy problem w tym krzyżu, ponieważ y, Jezus powinien był generalnie potępić, bo krzyż to jest przedłużenie tak naprawdę y, tych ofiar rytualnych, y, rytualnego, można powiedzieć, uboju, y, krwawych ofiar. On sam stał się krwawą ofiarą, niby dla Boga, nie wiadomo po co, dlaczego, dlaczego on miałby się stać.
Tylko jak, poczekaj, kochana, ale jak, jak stał się, ale nie, poczekaj, kochana, poczekaj, kochana, poczekaj, sekundeczkę.
Dla... Bo on przyjął niby na siebie, tylko on powinien to potępić. No. No.
Jak, jak Jezus jest ofiarą dla Boga, jak Jezus jest Bogiem? Syn Boży, Duch Święty i Bóg Ojciec. Trzy osoby w jednej postaci.
Y, Tak, ale, no ale powiedzmy, no taka jest doktryna katolicka na bank, no, no.
To co? No właśnie, no to, no właśnie, no właśnie.
Że tak, że sam siebie ofiarował, znaczy tam to jest w ogóle strasznie pokręcone, bo Jezus powinien w ogóle zacząć od potępienia ofiarowania.
Tak. Ale sam siebie, sam siebie, sam siebie stworzył, żeby ludzi zbawić z grzechu, który sam wymyślił, tak?
I na tym przerywam na dziś. Jak powiedziałam, za jakiś czas ukaże się jeszcze jedna część. Gorąco zachęcam do wysłuchania zarówno pierwszej części, jak i również tej trzeciej, o ile tę część oglądasz po dłuższym czasie. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia.